Ja pamiętam taką zapowiedź pana premiera Tuska jeszcze z kampanii, że wystarczy kilka prostych rozwiązań i benzyna będzie po 5,19. Kiedy będzie po tyle benzyna?
Przede wszystkim będą kompetentne, wyłonione w konkursie władze, a nie osoba, która znalazła się w Orlenie, a wcześniej w spółce energetycznej, a wcześniej w agencji rządowej, tylko dzięki zmianie ustawy i możliwości, by wyciągnięto Obajtka z ławy oskarżonych. Panie redaktorze, czy pan sobie wyobraża inny kraj w Unii Europejskiej, no może Węgry, w której władza uchwala prawo, zmienia tak procedurę karną, żeby Obajtka z ławy oskarżonych wycofać, umorzyć postępowanie, by mógł trafić finalnie do największej polskiej spółki? To jest kryminał. Zmieniać procedurę karną po to, by człowiek z ławy oskarżonych mógł trafić do spółki Skarbu Państwa.
Wszystko trzeba sprawdzić, przeanalizować. Jeżeli doszło do nieprawidłowości, trzeba sprawę odesłać do prokuratury. Wracam do mojego pytania. Kiedy benzyna po 5,19 za litr? Obiecywał to premier.
Będzie dobrze zarządzany Orlen, będą naprawdę z punktu widzenia kierowców bardzo dobre zmiany, również jeśli chodzi o...
Kiedy? Kwestia tygodni, miesięcy.
Przyzna pan, że trudno, żeby minister aktywów państwowych mówił, kiedy Rada Nadzorcza wyłoni nowy zarząd. Miał być konkurs rozpisany. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jutro, czy pojutrze będą warunki konkursu, będą profesjonalne władze Orlenu i myślę, że polskich kierowców, konsumentów czekają bardzo dobre zmiany.
Ale to jest kwestia kwartału, pół roku, roku. Kiedy ta benzyna będzie tańsza?
Mogę zapewnić jedno, już nikt nigdy nie będzie sztucznie zawyżał marż, nikt nigdy nie będzie manipulował cenami paliw pod kątem wyborów, tak jakby miało to miejsce. Proszę sobie wyobrazić.
Ale to jedna data jakaś, taka przybliżona. Kiedy tańsza będzie benzyna?
Panie redaktorze, mogę zapewnić jedno, że już nikt...
Poproszę o taką deklarację.
Bądźmy, jesteśmy w poważnym programie i przede wszystkim ja jako minister aktywów państwowych znam swoje kompetencje i w przeciwieństwie do moich poprzedników nie zamierzam w żadnym wypadku naruszyć ciążących na mnie obowiązków wynikających chociażby z regulacji giełdowych.
Czyli w obawie przed odpowiedzialnością nie powie pan na ten temat nic.
Nie, przede wszystkim ja jestem odpowiedzialny i wiem, że dobrze zarządzana spółka, nie megalomańska, nie będzie drenować kieszeni polskich kierowców i paliwo będzie dostępne i tańsze.
Okej. W tym momencie robimy trzy kropki. Borys Budka.